Witam, obliczymy sobie dzisiaj pole równoległoboku o bokach długości 6, 10 oraz kącie 60. Narysujmy sobie taki równoległobok. Jak mi równo wyszło, super. Ok, tutaj już gorzej, no trudno się mówi. Zaznaczmy sobie nasz kąt, niech to będzie alfa, czyli tu jest nasza alfa. Pole równoległoboku to jest A razy H. Oczywiście no A mamy, to jest nasze 10, poza tym mamy bok ten krzywy, to na pewno nie wysokość, wysokość jest tutaj, pod kątem prostym uderza w podstawę. Skoro jest to nasz, tutaj jest trójkąt 30, 60, tak, bo kąt mamy 60, to możemy sobie skorzystać z twierdzenia Pitagorasa. Tam pamiętamy, że jeżeli to jest A, to to jest A na 2, natomiast to jest A pierwiastków z 3, czyli zapiszmy sobie, że nasze H to jest A pierwiastków z 3 na 2. Podstawmy sobie A, czyli H jest równe 6 pierwiastków z 3 na 2. Z tego wynika, że H jest równe 3 pierwiastki z 3. No i teraz bardzo łatwo można sobie podstawić do wzoru. P jest równe 10 razy 3 pierwiastki z 3, czyli pole to jest 30 pierwiastków z 3. I to jest koniec.